Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, tak jak już wspominałem, dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziesiątego roku Komisja Europejska wskazała na potrzebę tworzenia funduszy zasilanych z opłat pobieranych od banków. I przedstawiona wówczas propozycja pobierania opłat od banków spotkała się z akceptacją rządów państw członkowskich podczas Rady Europejskiej siedemnastego czerwca tego dwa tysiące dziesiątego roku. Szereg państw odpowiedziało na tę propozycję i wprowadziło różnego rodzaju opłaty i podatki bankowe już w roku następnym, dwa tysiące jedenastym. Polska tego nie zrobiła, robi to dopiero po trzech latach od tego dwa tysiące dziesiątego roku. I pytanie dlaczego? Znaczy, co spowodowało taką zwłokę? Czy tylko chęć pozostawienia tych bardzo wysokich zysków w bankach, czy, czy istnieją jakieś uzasadnione przyczyny? Bo na pewno nie trudna sytuacja banków, bo akurat w tych latach banki osiągały ponadprzeciętne zyski. Przypominam, że były to zyski przekraczające piętnaście, szesnaście, rzędu piętnastu szesnastu miliardów złotych zysk netto. I drugie pytanie. Jakiś czas temu, gdzieś około roku temu, wydawało się, że Unia Europejska będzie szła w kierunku wprowadzenia na terenie Unii podatku F T T, podatku od transakcji finansowych. No niemniej prace zostały zahamowane na początku wskutek działań Wielkiej Brytanii, która w sposób oczywisty jako największe centrum finansowe nie była zainteresowana tym podatkiem, ale również z innych względów. I pytanie jest wedle wiedzy ministerstwa, jaka jest szansa powrotu do koncepcji wprowadzenia powszechnego podatku F T T na terenie Unii Europejskiej. Dziękuję.